Kontynuuję już tego vloga z Polski. Widzę, że jakoś tak dosyć ciemno moja twarz wygląda, ale bardziej chyba przez to, że tutaj mam taką zasłonę i tak słońce pada, a nie, że się opaliłam. Ja też używam retinalu. Wróciłam do niego tak po jakichś 3 tygodniach przerwy, bo jak tam chorowałam, to naprawdę ostatnie, <laughs> o czym myślałam, to odpowiednia pielęgnacja, tutaj, w który dzień, co, a teraz te ceramidy, a teraz jakieś tam kwas hialuronowy, no nie. Tak więc powoli sobie wracam. I w ogóle dzień przed przylotem tutaj dostaliśmy z przedszkola informację, że znowu dzieci są chore, że wymiotło pół przedszkola i że tam będą ozonować i żeby po prostu nie puszczać chorych dzieci do przedszkola. Tak więc jeżeli znowu <laughs> będziemy chorować, nie, nie, ja już myślę wykorzystałam na następne 10 lat taki limit chorób, ogólnie przy okazji dla całej naszej rodziny, bo ja już mam tego <laughs> dosyć. I tak patrzę przez okno, bo mamy całkiem ładną pogodę, ale patrzę i tak, wiecie, zostały takie zupełne pozostałości po śniegu, gdzieś tam jakaś mała kupka. Pewnie jakbym poszła dalej w las, no to tam jeszcze coś można znaleźć. Natomiast tak chodniki, ulice, jakieś nawet przed domami ludzi, no to tak nie bardzo. Macie jeszcze śnieg? Posłyszałam, że w niektórych miejscach to napadało Wam bardzo, bardzo dużo. Tutaj nie. Co prawda załapaliśmy się na jedne sanki, tak od razu po przylocie. Tak więc poszliśmy całą rodziną pozjeżdżać. Nie było jakoś bardzo dużo śniegu, to nie było tego typu zjeżdżanie, ale właśnie tam jeszcze przy lesie trochę było, dało się zjeżdżać. Więc ja się bardzo dobrze bawiłam. Moja córka, to były jej takie pierwsze świadome sanki. Ona kiedyś już była, co prawda, no ale wtedy była bardzo mała i ona chyba nawet wtedy nie chodziła. Więc to było bardzo <laughs> dawno. Bardziej była, wiecie, ciągnięta, zapakowana tam w śpiwór i o pierwsze jakieś tam zderzenie ze śniegiem.
Natomiast teraz w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że no tak, przecież ona nigdy nie była tak na sankach, żeby wiedziała, że a dobra, trzeba wciągnąć te sanki na górę, tutaj złapać tak, tu położyć nogi, zjechać. No bo te zimy w większości spędzaliśmy na Malcie i ona nawet nie widziała, jak inne dzieci to robią, nie? Więc tak doszło do nas, że no tak trochę dziwnie, ale już nadrabiamy. Wcześniej zjeżdżała w przedszkolu na jabłuszkach. Jabłuszkach, deskach, nie wiem jak jeszcze można to nazwać. My to nazywamy jabłuszkami, że siadamy i ui. No, a teraz jeszcze pierwsze sanki, więc bardzo dużo tutaj pierwszych razów i tutaj taki przeskok z pozytywnego gadania na takie trudniejsze tematy, bo powiem Wam, że przez ostatnie dni, no właściwie nawet dłużej niż przez ostatnie dni, czuję się taka spięta w środku i staram się sobie zajmować głowę, żeby się tak nie stresować, tylko po prostu nie myśleć i czekam na maila, który może zmienić spory kawałek naszego życia. I taka decyzja już w ogóle niezależna ode mnie, czy pójdziemy w tę stronę bardziej pozytywną, czy nie wiem w sumie, jak będziemy układać to życie, jakoś wzbudza we mnie no taki wewnętrzny stres, taki lęk i nawet zaczęłam nagrywać na Instagramie. Zapraszam na mojego Instagrama, jeżeli kogoś tam jeszcze nie ma. Takie krótkie, codzienne vlogi i chcę je nagrywać przez 30 dni. Ja tam mówię, że się odgruzowuję, bo taki pan Krzysztof napisał mi, że ja to muszę się najpierw odgruzować, więc sobie tak nazwałam te vlogi, że się odgruzowuję, ale w sumie zrobiłam to, żeby zająć głowę, żeby cały czas mieć coś do robienia, no bo wiecie, jak nagrywam codziennie i tutaj też raz w tygodniu na YouTube'a i tak, no wiadomo, to trzeba tam edytować i te napisy i dołożyć głos, to dosyć sporo czasu zajmuje, więc jak jeszcze sobie to dołożyłam do planu, codziennego planu właściwie, to już zajęło mi to głowę, ale nadal no tak chodzę i wiecie, i tak czasami nie mogę się na czymś skupić i tylko odświeżam tego maila. Oczywiście mam nadzieję, że życie ułoży się dobrze. Bardzo na to liczę. Też czytając Wasze komentarze z poprzedniego filmu, to też piszecie, że no takie zmiany są trudne, przeprowadzki są trudne i że też potrzeba czasu. Tak więc no staramy się to życie tutaj ułożyć no, jak najlepiej, wiadomo, ale rzeczywiście no, potrzeba czasu i No nie wiem, teraz pewnie <laughs> zakończę ten mój monolog i będę dalej odświeżać tego maila. Albo właściwie, jak tak myślę, to może zostawię telefon, no i oczywiście komputer tutaj w domu i pójdę na jakiś dłuższy spacer, dalszy spacer, póki jest też ładna pogoda i dopiero później siądę do komputera i będę wszystko nadrabiać, żeby tak trochę się odciąć. No pewnie jak już to oglądacie w sobotę, to jeszcze kilka dni jest do soboty, no to już mam nadzieję, że wszystko się ułożyło pozytywnie i trochę też mój humor wróci i będę mogła się skupiać na czymkolwiek w zasadzie. Po prostu jest to dla mnie takie głupie, że człowiek czeka na tego jednego maila, żeby wiedzieć, jak mu się kolejne lata ułożą i czy trzeba będzie coś kombinować i wymyślać dalej, szukać, czy też będzie wszystko dobrze. No ale cóż, nie? Tak wygląda życie. Musiałam zrobić chwilę przerwy, bo nasz kolega sąsiad wpadł na kawę, tak więc już po włosach widać, że jest trochę później, ale jeszcze na zakończenie chcę Wam pokazać książkę. I nie mogę powiedzieć, że genialna książka, na maksa, polecam i w ogóle, ponieważ dopiero zaczęłam ją czytać. Nawet zaczęłam ją czytać jeszcze przed chorobą, natomiast potem, no nie, byłam zajęta chorowaniem i nie zabrałam jej na Maltę. Jest to książka 4000 tygodni, czas na Twoje życie. Dostałam ją od Mikołaja. Bardzo dziękuję Mikołajowi. I po opisie uważam, że jest bardzo ciekawa. Już ten sam początek jest taki, że można się zastanowić nad swoim życiem. Przeczytałam gdzieś tyle, a już dało mi to do myślenia. Bardzo mi się podoba. Może tutaj przeczytam Wam takie streszczenie, taki opis. A gdyby tak przestać próbować robić wszystko. Brakuje nam czasu. Osaczają nas nieustannie wydłużające się listy spraw do załatwienia i przepełnione skrzynki mailowe. Moja lista taka, wiecie, do zrobienia właśnie bywa dłuższa niż w ogóle jestem w stanie tyle rzeczy zrobić w ciągu doby i trochę potem sama się nakręcam. Mamy problemy z koncentracją, towarzyszy nam nerwowy pośpiech oraz poczucie piętrzących się zaległości. Próbujemy kolejnych metod zwiększania produktywności i stosujemy przeróżne lifehacki, dzięki którym rzekomo możemy zoptymalizować swój dzień. Wiele z nich tylko pogarsza sytuację. Spróbujmy odzyskać wewnętrzny spokój, ja poproszę, odpowiadając sobie na pytanie, jak najlepiej wykorzystać ten absurdalnie krótki czas, który został nam dany, czas naszego życia, trwającego średnio 4000 tygodni. I stąd ten tytuł. I jest po prostu o tym, a przynajmniej ten początek, Żebyśmy się zastanowili, jak chcemy, żeby wyglądało to nasze, no już nie 4000 tygodni, bo zakładam, że noworodki tutaj mnie nie oglądają, ale rozumiecie, żeby skupić się na tym, co jest naprawdę ważne, a nie na jakichś takich rzeczach pobocznych, które w zasadzie nic nie wnoszą, zapychają czas, albo że przez kilka lat jesteśmy w pracy, której w ogóle nie chcemy, ale no bo trzeba coś zrobić, nie? W kierunku tego, żeby coś tam zmienić. I z jednej strony chcemy mieć partnera, ale z drugiej strony siedzimy całymi dniami w domu i w sumie w ogóle się nie otwieramy na ludzi, więc nie wiem, ma przyjechać do nas rycerz na białym koniu i po prostu tutaj wejść. Ja bym nawet mu nie otworzyła, bo nie otwieram obcym ludziom drzwi. Tak więc rozumiecie, tak jakby zdać sobie sprawę, co jest dla nas ważne i dążyć do tego. I to nie jest takie proste, jeżeli na przykład otaczamy się, nie wiem, mamy 5 koleżanek i te 5 koleżanek mocno ciśnie w pracy, że dla nich są bardzo ważne awanse, podwyżki, ten rozwój w pracy, a na przykład nam bardziej zależy na rodzinie, na tym, żeby mieć, nie wiem, trójkę dzieci i tak czujemy się lepiej. Albo w drugą stronę, mamy 5 koleżanek i każda z nich ma jedno, dwójkę, trójkę dzieci, a my nie czujemy w ogóle potrzeby bycia matką, ale często dzieje się tak, że to nasze otoczenie na nas wpływa.